Jeżeli zawsze chciałeś mieć jakąś supermoc i zostać bohaterem, to dzisiaj jest niesamowita okazja, ponieważ tworząc obraz z moim zestawem, możesz zostać skillful manem. Cześć, witam Cię na moim kanale, tutaj Błażej ze string art polska kropka p l. Zapraszam Cię do obejrzenia tutoriala, który być może zainspiruje Cię do stworzenia swojego pierwszego obrazu z nici. Obraz wypleciemy na podstawie zestawu, który znajdziecie na mojej stronie w w w kropka string art polska kropka p l z kodem YouTube pięć procent rabatu dla Was. Uwaga, jeśli jesteś małoletni, to twórz pod nadzorem osoby dorosłej. Zaczynamy. Zobaczcie, dlaczego te zestawy są wyjątkowe. Mają nawiercone otwory, dzięki którym łatwo włożycie gwoździe za pomocą tak naprawdę minimalnej siły, rękoma i dobijamy to tylko młotkiem. Jeżeli jeszcze nigdy nie tworzyłeś obrazów w stylu string art, to mam bardzo dobre wieści, ponieważ jest to obraz bardzo prosty. Rozpoczynamy od tego, aby zawiązać nić na losowym gwoździku, odcinamy nadmiar nici i wykonujemy kontur dookoła tego pierwszego ringu. Polega to na tym, że jedziemy po gwoździkach na zewnątrz, zobaczcie, przeciwnie do ruchu wskazówek zegara, a jest to po to, aby bardzo fajnie odciąć nasz obraz od tła. Następnie będziemy robić taką mijankę pomiędzy gwoździkami, z lewej, z prawej, z lewej, z prawej, a następnie jeszcze droga powrotna, ale w przeciwnym kierunku. I kiedy już dojedziemy do gwoździka startowego, to wykony-, wykonujemy połączenie z ringiem wewnętrznym. Jest to mniej więcej tak, jakbyśmy prowadzili linię stykającą się z wewnętrznym kręgiem do najdalszego punktu, który możemy dotknąć na tym pierwszym ringu. I jedziemy od gwoździka do gwoździka. Zobaczcie, bardzo fajne wypełnienie, bardzo gęste. I kiedy już wykonamy całe dookoła, to wracamy i robimy dokładnie to samo, ale w drugą stronę. I tak naprawdę dokładnie w ten sposób będziemy tworzyć cały obraz dookoła. Więc, y, tak naprawdę po wykonaniu pierwszego ringu już wiecie w dziewięćdziesięciu pięciu procentach, jak wykonać ten obraz. Kolejne warstwy będą się powtarzały i tak naprawdę tylko ostatnia będzie inna. Pamiętajcie, aby na koniec plecenia wykonać jeszcze kontur po zewnątrz. Zobaczcie, zaraz to zaprezentuję. Przeplatanka lewa, prawa, lewa, prawa i później z powrotem. Dzięki temu nasz obraz nabierze trójwymiarowości. Pamiętajcie, aby zabezpieczyć nić dwoma supełkami. Odcinamy nadmiar, ładujemy do naszej rurki nić w kolorze białym i wykonujemy dokładnie tą samą sekwencję. Może się zdarzyć, że w trakcie wykonywania tego obrysu będziecie mieli wrażenie, że trochę zmienia się niekorzystnie kąt. Wystarczy wtedy dwa razy zakręcić nicią na gwoździku wewnętrznym, a wtedy nadrobicie, y, to, co idzie po zewnętrznym.
I został nam ostatni kolor nici, nić w kolorze granatowym, niebieskim i tutaj wykonujemy ruchy takie poziome, od gwoździka do gwoździka i będziemy to wykonywać analogicznie dla każdego z tych pięciu trójkącików. Zobaczcie, od prawej do lewej, zahaczamy, do prawej, do lewej, od lewej do prawej i tak naprawdę za pomocą dwóch warstw, ponieważ kiedy dojedziemy do końca, to wrócimy jeszcze. Pamiętajcie, aby tam zmienić ten ruch o jeden gwoździk, dzięki czemu, o zobaczcie, naprzemiennie trochę nam się tam zagęści. I tak naprawdę zostało nam już tylko cztery razy to powtórzyć i kończymy. I nasza tarcza Kapitana Ameryki jest gotowa. Mam nadzieję, że tworzenie z tutorialem było dla Ciebie interesującą przygodą, a jeżeli chcesz zgłębić temat string artu, to zapraszam Cię na moją stronę w w w kropka string art polska kropka p l, gdzie znajdziesz inne propozycje zestawów do wykonania samodzielnie, a także akcesoria do string artu. Zasubskrybuj, aby być na bieżąco z nowymi tutorialami, tymczasem ja się żegnam. Błażej ze string art polska kropka p l.